Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami film na top ligi europejskie. Do wyjęcia 2320 na głównym kuponie, a filmik od 11 do 14 marca, czyli weekendzik, Serię A, Bundesligą, Ligę, Premier League, La Ligą i Ekstraklasą. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. A ostatnie zmagania z Ligą Angielską niestety na minusie tutaj tablicowo wyszło. Leicester trafiliśmy za 1,8, Newcastle 2,75, Liverpool za 1,3 i Arsenal za 1,60. Liga Polska tablicowo aż 670 do przodu. Trafiliśmy remis Stali Mielec z Jagiellonią za 3,25, wygraną Pogoni Szczecin za 1,7. Kolejne dwa remisy Zagłębia z Piastem za 3,25 i Lechii z Wisłą Kraków za 3,45. Trafiliśmy również wygraną Górnika Zabrze za 2,20 i Legii Warszawa za 1,85. W lidze niemieckiej delikatny minusik, tutaj mecz Dortmundu odwołany. Trafiliśmy Stuttgart nie po faworycie za 3,0, również Wolfsburg za 2,20 i Eintracht Frankfurt za 2,20. Francuska niestety na minusie, Lyon za 1,8 trafiony, Saint-Étienne 2,05 i Rennes za 1,45. Tyle tylko z Francji trafiliśmy. Liga włoska delikatny minusik trafiony Inter za 1,2, remis Bolonii z Torino za 3,35, Venezia z Sassuolo na dwójce trafiona za 2,25 i Juventus wygrywający ze Spezią za 1,3. Hiszpania aż 800 do przodu tablicowo, tutaj tylko dwie pozycje nietrafione, a kursiki dość ładne powchodziły. Nie trafiliśmy tylko Osasuny z Villarrealem i Realu Madryt z Realem Sociedad. Fajnie by było, gdyby cała liga weszła, ale tyle pozycji i tak jesteśmy usatysfakcjonowani. 800 do przodu w Hiszpanii. Liga holenderska tablicowo również do przodu 155. Odwołany mecz Vitesse ze Spartą, znaczy niedokończony można tak powiedzieć. Willem II Tilburg z Heerenveen na remisie trafiony za 3,45. Wygrana PSV, wygrana Twente, Ajaxu i Alkmaru. Jeśli chodzi o kupony, to większość nie wpadła niestety. Trafiliśmy jednak kupon Royal z Anglii, tutaj 525 było wyjęte. No i kupony hiszpańskie, jeden z dwóch podstawowych za 419 do wyjęcia i Royal z Hiszpanii za 645. Niestety kuponu tygodniu nie trafiliśmy, jedna bramka w Bayernie Monachium zawaliła nam ten kuponik. Dane statystyczne oczywiście wszystkie zostały podłączone pod ekran końcowy, jest w tej chwili aktualny, a my lecimy z ligą angielską. Troszeczkę więcej meczy, ponieważ są zaległe mecze rozgrywane z poszczególnych kolejek i tak naprawdę dzisiaj wieczorem już te pierwsze mecze się odbędą. Norwich remisuje z Chelsea bombkowo za 5,55.
Southampton Newcastle dwójeczka 3,60. Wolverhampton Watford 1,85 na jedynce. Na jedynce również Leeds z Aston Villą za 2,70. Dwa remisy, oczywiście bombkowy Brighton z Liverpoolem za 4,50 i Brentford z Burnley za 3,15. Tottenham nie po faworycie na wyjeździe może pokonać dość słaby w tej chwili Manchester United. No i mamy kolejne dwa remisy i kolejny remis Chelsea, kolejnie bombkowo z Newcastle 5,30 tym razem. Everton z Wolverhamptonem za 3,10. Leeds ogrywa Norwich za 1,6. Bardzo wysoki kurs Watfordu na dwójce za 5,60 Southampton. To wygląda na bombkę. Southampton czy jest takim dużym faworytem w tym meczu? Nie powiedziałbym. I tutaj można zaryzykować tą dwójkę. West Ham z Aston Villą na dwójce za 3,60. Tutaj znowu Leicester z Arsenalem. Leicester coraz lepiej się prezentuje, jeśli chodzi o zmagania ligowe, o zmagania również indywidualne poszczególnych zawodników. No Arsenal również jest na tendencji zwyżkowej, no ale moim zdaniem są to równorzędne w tej chwili drużyny, no a że kurs 5,55 dość tutaj przemawia do mnie, tak więc wstawiona dwójka. I Crystal Palace z Manchesterem City na zakończenie za 1,35 na dwójce. Kupony z Anglii to Wolverhampton z podpóreczką, wygrana Leeds i Manchester City po całości do wyjęcia 254. Drugi kupon, obie strzelą Southampton Watford, West Ham Aston Villa i Arsenal Leicester, tutaj 541. No i Royal z Anglii to overek 2,5 brameczki Arsenalu z Leicester i 1,5 bramki Chelsea Newcastle i Manchester United Tottenham do wyjęcia równe 600. Liga Polska to Bruk-Bet z Zagłębiem Lubin na remisie 3,25. Kolejny remis, znowu lecimy z tą Legią remisową, tym razem z Górnikiem Łęczna na wyjeździe za 3,30. Warta, typowo remisowa drużyna, myślę, że z Górnikiem Zabrze również może zremisować 3,25. No i Piast z Lechią, również dwie drużyny tutaj tendencyjnie wyszło nam remisowo, więc 3,25 za ten remis płacą. Pogoń Szczecin na dwójce 2,05 w meczu na wyjeździe z Cracovią. No i kolejne dwa remisy Jagiellonii z Wisłą Płock i Śląska z Radomiakiem, obie za 3,25. Wisła Kraków przegrywa u siebie z Lechem Poznań za 1,7, dość mocny typ. No i Raków Częstochowa u siebie pokonuje Stal Mielec za 1,50. Kupony z Polski to obie strzelą, Piast z Lechią, Warta z Górnikiem Zabrze i Jagiellonia z Wisłą Płock do wyjęcia 602. Kupon overowy, dwa overki 1,5, Łęczna z Legią i Śląsk z Radomiakiem oraz 2,5 Lecha z Wisłą Kraków do wyjęcia 345. A Royal z Polski to Pogoń Szczecin z podpóreczką po całości, Lech Poznań i Raków Częstochowa do wyjęcia 710. Liga niemiecka, dwa remisy na początek, Union Berlin ze Stuttgartem 3,40, Augsburg Mainz 3,30. Freiburg u siebie przegrywa z Wolfsburgiem za 3,45. Bayern Monachium z Hoffenheim na wyjeździe. No kurde, tutaj strasznie wysoki kurs 1,65 na Bayern. No i myślę, że warto tutaj zaryzykować. Wiadomo, jak się prezentuje ostatnio Bayern, co musi Bayern. No i Bayern jest oczywiście po Lidze Mistrzów, ale po Lidze Mistrzów dość gładkiej. Mönchengladbach, Hertha Berlin. Tutaj ten kurs również mnie zaskoczył, 5,40, nie po faworycie na Hertę jedziemy. Hertha jest w tej chwili w tendencji zwyżkowej i może to Mönchengladbach puknąć. Myślę, że tak samo jak Hertha może zrobić Köln, może puknąć Bayer Leverkusen na wyjeździe, tym razem za 5,30. Borussia Dortmund u siebie powinna pokonać dość słabo prezentującą się, bynajmniej w ostatnim meczu, Arminię za 1,3. Remis Eintrachtu Frankfurt z Bochum za 3,50 i Lipsk wygrywa na wyjeździe z Fry za 1,4. Kupony z Niemiec to overek 2,5 bramki w meczu Mönchengladbach-Hertha i Borussia Dortmund-Arminia oraz overek 1,5 w meczu Freiburga z Wolfsburgiem do wyjęcia 291. Kupon kolejny to wygrana Lipska i obie strzelą w meczach Gladbach z Hertą i Freiburg-Wolfsburg do wyjęcia 408. No i Royal z Niemiec to Bayern Monachium z podpórką, Borussia Dortmund po całości i overek 2,5 bramki w meczu Leverkusen-Köln do wyjęcia 577. Liga francuska to dwa remisy na początek, Lille z Saint-Étienne za 3,75 i Montpellier z Niceą za 3,40. Dalej mamy wygraną Nantes na wyjeździe z Troyes za 2,65. PSG się wygrywa z Bordeaux za 1,15. Angers remisuje z Reims za 3,05. Clermont-Lorient remis 3,10. Metz Lens dwójeczka 2,05. Monaco na wyjeździe pokonuje Strasburg za 2,95, a Rennes nie po faworycie Lyon również na wyjeździe za 3,40. Marsylia ogrywa Brest również wyjazdowo, tym razem za 2,20. Kupony z Francji to overki 1,5 w meczach Lille Saint-Étienne, Strasbourg Monaco i overek 2,5 bramki w meczu PSG Bordeaux do wyjęcia 246. No i kupon obie strzelą Troyes Nantes, Montpellier Nicea i Strasbourg Monaco do wyjęcia 628. Kupon Royal to Lens z podpóreczką, Marsylia z podpórką i overek 1,5 Montpellier Nicea do wyjęcia 570 z Royala z Francji. No i Liga Włoska, Salernitana Sassuolo, dwójeczka 1,85, remis Spezii z Cagliari za 3,20, Juventus na wyjeździe ogrywa Sampdorię za 1,65, Milan pokonuje Empoli u siebie za 1,4, Fiorentina wygrywa z Bolonią za 1,7, Napoli zremisuje z Veroną za 3,50, tutaj bombkowy remis Genoi z Atalantą za 5,15, kolejny remis Udinese Roma 3,30 i kolejny Torino Inter 3,85. Na zakończenie Lazio ogrywa Wenezję za 1,4. Kupony z Włoch to wygrana Sassuolo, Fiorentiny i obie strzelą w meczu Torino Inter do wyjęcia 547, kupon na obie strzelą. Sassuolo, Salernitana, Udinese Roma i Fiorentina Bologna do wyjęcia 479, a kupon Royal z Włoch to wygrana Milanu, Lazio i overek 2,5 w meczu Sassuolo Salernitana do wyjęcia 707. Hiszpania na celowniku, mamy remis bombkowy Atletico Madryt z Cadiz za 5,20. Levante wygrywa ze Espanyolem za 2,40. Granada Elche remis 3,30. Villarreal wygrywa z Celtą Vigo za 1,7. No i dwa remisy Getafe z Walencją za 3,10 i również za 3,10 Vallecano z Sevillą. Real Betis przegrywa u siebie z Bilbao za 3,15, a Sociedad remisuje bombkowo z Alavés za 4,10. Barcelona dość łatwo ogrywa Osasunę za 1,40, a Real Madryt na wyjeździe Majorkę za 1,6. Kupony z Hiszpanii to obie strzelą w meczu Getafe Valencia i Villarreal Celta Vigo oraz wygrana Levante do wyjęcia 846. Kolejny kupon, dwa razy obie strzelą, mamy Betis Bilbao i Vallecano z Sevillą oraz overek 2,5 bramki w meczu Barcelona-Osasuna. Tutaj do wyjęcia 595. I Royal z Hiszpanii to wygrana Barcelony, Villarreal z podpóreczką i overek 1,5 w meczu Mallorca-Real Madryt do wyjęcia równe 500. No i Liga Holenderska na zakończenie, Cambuur Leeuwarden z Ajaxem na dwójce za 1-2. Sparta ogrywa Go Ahead Eagles za 2-0-5, Groningen Nijmegen remis 3,50. Kolejny remis to Waalwijk z Heerenveen za 3,30. Fortuna Sittard ogrywa Willem II Tilburg za 2,45. Trzy remisiki Heracles Vitesse 3,40, Utrecht PSV 3,70 i bombkowo Zwolle Feyenoord 4,70. Na zakończenie wygrana Alkmaar z Twente Enschede za 1,65. Kupony z Holandii to obie strzelą Groningen Nijmegen, Fortuna Sittard, Willem II Tilburg i Heracles z Vitesse do wyjęcia 523. Kolejny kupon, overki 2,5 bramki, mamy Heracles Vitesse, Utrecht PSV i overek 1,5 Willem II Tilburg Fortuna do wyjęcia 390. A jaki mamy Royal z Holandii? Tam mamy Spartę Rotterdam z podpóreczką wygraną po całości AZ Alkmaar i Fortunę Sittard z podpórką do wyjęcia 682. A kupon weekendu to Pogoń Szczecin z podpórką w meczu przeciwko Cracovii, Bayern Monachium z podpórką w meczu przeciwko Hoffenheim. No i standardowo Salernitana z Sassuolo na overze 2,5 bramki. Do wyjęcia z kuponu weekendu mamy 2,320. A Liga Typera to mecze Cambuur z Ajaxem, Manchester United, Tottenham, PSG Bordeaux, Barcelona Osasuna, Hoffenheim, Bayern, Łęczna z Legią i Verona z Napoli. Każda odpowiedź warta 10 punktów do rankingu Ligi Typera, który zostanie zaktualizowany po weekendziku. A ja Was zapraszam do moich grup VIP-owskich. Mamy oczywiście grupy VIP-owskie z pucharów europejskich na Champions League, Ligę Europy i Ligę Konferencji. Tutaj królewskie kupony każdego dnia trwania meczów pucharowych. Mamy również normalne piłkarskie grupy VIP-owskie, a tam VIP Standard i VIP Premium. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. No i statystyka z serii filmowych na chwilę obecną już jest zaktualizowana po serii tygodniowej. Wymaga aktualizacji kilku serii dziennych, ale prawdopodobnie dopiero po weekendzie będziemy serie dzienne aktualizować. Ja dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmików na kanale, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.